Cześć, witajcie w ostatnim w 2022 roku odcinku Szafy Fana z koszulką. A stawiamy na Bundesligę i TSV 1860 Monachium. Zostawcie subika z dzwonkiem i łapkę w górę i lecimy. 1860 w nazwie klubu to oczywiście rok jego powstania. Jednak sekcja piłkarska istnieje dopiero od 1899. To oni, a nie Bayern Monachium, byli jednym z założycieli pierwszej Bundesligi. Bayern jest naturalnie ich największym lokalnym rywalem, a na awans do Bundesligi czekali o 2 lata dłużej, bo nie zgadzano się na dwie drużyny z jednego miasta. Z Bayernem dzielili jednak stadion Allianz Arena. W 2006 możniejszy klub wsparł ich w problemach finansowych, wykupując 50% praw do jego użytkowania. Jeszcze w 2000 roku TSV walczyło w kwalifikacjach Ligi Mistrzów z Leeds United, a w Pucharze UEFA z Parmą. W 2009 głównym sponsorem klubu był Comarch znanego z Cracovii Janusza Filipiaka. Ich największy sukces w europejskich pucharach to finał Pucharu Zdobywców Pucharów w 1965. Przegrali wtedy z West Hamem. Trzykrotnie rywalizowali z polskimi ekipami. W 65 w dwumeczu pokonali Legię 4-0. W 68 również z Legią przegrali 2-9, a w 96 ograli ŁKS Łódź 5-0. Grali w ich barwach tacy Polacy jak Piotr Nowak, Marek Leśniak, Łukasz Szukała, Grzegorz Wojtkowiak czy Sebastian Boenisch. A to już koszulka TSV Monachium w szafie fana. To domowy trykot z sezonu 2020-21. Jasno-niebieska z białymi dodatkami w postaci kołnierzyka czy wykończenia rękawków. Trykotowi uroki dodają ukośnie paski w lekko innym odcieniu niebieskości. Mamy tu herb klubu z mistrzowską gwiazdką, logo producenta technicznego Nike'a, sponsora Bawarię, a także bardzo ciekawą przyszywkę potwierdzającą autentyczność, widoczną pod światło z napisem 160 lat i historycznym stadionie. Jest i metka. Z tyłu mamy ciekawy napis. Jeden raz lew, zawsze lew. To nawiązanie do ich przydomku lwy. No i dopisek duży 1860 Monachium. Fajna koszulka i fajny odcinek, co nie? No to nie zapominajcie przekazać kolejnym ludziom o takim fajnym kanale. Zostawiajcie subika, łapkę w górę i dzwonek. Dzięki i na razie.